Panie Boże Wszechmogący, w tej chwili rozpaczy i udręki zwracam się do Ciebie z ciężkim sercem pełnym trosk. Panie, Ty, który jesteś Stwórcą nieba i ziemi, który masz władzę nad wszystkim, co widzialne i niewidzialne, wołam o Twoje miłosierdzie i Twoją boską interwencję. Wiem, że nie jestem godna Twojej uwagi, ale ufam Twojej nieskończonej dobroci i Twojej bezwarunkowej miłości do nas, Twoich dzieci. Ojcze Niebieski, przychodzę przed Ciebie z pokorą, uznając moją słabość i całkowite uzależnienie od Ciebie. Proszę Cię, Panie, o wysłuchanie mojej prośby i spełnienie mojej prośby o pilny cud. Wiem, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych i że w Twoich rękach są rozwiązania naszych problemów. Dlatego powierzam Ci moją sprawę w nadziei, że Twoja moc objawi się w wielki sposób w moim życiu. Panie Jezu, który podczas swego pobytu na ziemi dokonałeś tak wielu cudów, uzdrawiałeś chorych, wskrzeszał umarłych i niósł nadzieję zdesperowanym, przychodzę prosić, abyś spojrzał na mnie tym samym spojrzeniem współczucia i miłości. Niech Twój Duch Święty mnie otoczy i wzmocni, wnosząc pokój do mojego serca i pewność, że działasz na moją korzyść. Umiłowany Ojcze, proszę Cię o ten cud, opisz tutaj konkretną prośbę, wiedząc, że wszystko jest w Twoim zasięgu i że masz moc przekształcenia każdej sytuacji. Wierzę, że już działasz w moim życiu, otwierając drzwi tam, gdzie nie ma wyjścia, wyznaczając ścieżki, gdzie widzę tylko przeszkody. Ufam Twojej boskiej opatrzności i Twojej zdolności dokonania niemożliwego. Panie, wiem, że często nie rozumiemy Twoich dróg i Twoich planów wobec nas. Ufam jednak, że wszystko, co czynisz, jest dla naszego dobra i Twojej chwały. Nawet jeśli moje zrozumienie jest ograniczone, przyjmuję Twoją wolę, ponieważ wiem, że jest ona doskonała i że Twoje myśli są wyższe niż moje myśli. Daj mi mądrość i cierpliwość, abym czekał na Twój czas, wiedząc, że nigdy się nie spóźniasz i że wszystko dzieje się we właściwym czasie. Drogi Ojcze, proszę Cię również o łaskę zachowania niezachwianej wiary, nawet w obliczu trudności i wyzwań. Niech będę żywym świadectwem Twojej mocy i Twojej miłości, aby inni ludzie również mogli zobaczyć we mnie Twoje działanie i zainspirować się do szukania Twojej obecności. Niech moje życie będzie odbiciem Twojego światła i niech przyniosę nadzieję i pocieszenie osobom wokół mnie. Panie, proszę Cię, oddal ode mnie wszelki strach, wszelkie wątpliwości i wszelki niepokój. Niech odpoczywam w Twoim pokoju, wiedząc, że Ty masz władzę nad wszystkim i że Twoja potężna ręka działa w moim imieniu.
Wzmocnij mnie, Panie, abym z odwagą i ufnością stawiał czoła przeciwnościom, wiedząc, że Ty jesteś moją ucieczką i moją fortecą, najaktualniejszą pomocą w niedoli. Ojcze miłosierny, proszę Cię również o błogosławieństwo dla otaczających mnie osób, zwłaszcza mojej rodziny i przyjaciół. Niech odczują Twoją miłość i Twoją obecność w swoim życiu, abyśmy wspólnie byli świadkami Twoich cudów i cudów. Niech Twoje błogosławieństwo spłynie na nas obficie, przynosząc uzdrowienie, dobrobyt, pokój i radość. Panie, z góry dziękuję za wysłuchanie mojej modlitwy i odpowiedź na moją prośbę. Dziękuję Ci za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem i za te, które dopiero nadejdą. Wiem, że jesteś Bogiem wiernym i nigdy nie opuszczasz swoich dzieci. Dlatego wysławiam Cię i wywyższam, uznając Twoją wielkość i Twoją moc. Ojcze Niebieski, odnawiam moje zaufanie do Ciebie i oddaję całe moje życie w Twoje ręce. Bądź wola Twoja, tak i na ziemi, jak i w niebie. Niech będzie uwielbione Twoje imię we wszystkim, co robię, a moja wiara w Ciebie umacnia się każdego dnia. Niech zawsze pamiętam, że nawet w najtrudniejszych chwilach jesteś przy mnie i nigdy mnie nie opuszczasz. Panie, proszę o to wszystko w imię Jezusa Chrystusa, Twojego umiłowanego Syna, który żyje i króluje z Tobą i Duchem Świętym, jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Dziękuję Ci, Panie, że wysłuchałeś mojej modlitwy i odpowiedziałeś na moją prośbę. Ufam Tobie i Twojej nieskończonej dobroci, wiedząc, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy Cię kochają. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże mojego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie. Spraw, abym spoczęła w Twoich ramionach i z nadzieją i wiarą czekała na Twój cud.
Amen.